Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Obecnie będziemy robić czytania dla wszystkich znaków zodiaku na miesiąc styczeń. Będę wyciągała kartę przewodnią z tej talii i pozostałe energie z tej. Do tego inspiracja z kart opiekuńczych. Bardzo jest mi miło, że gościcie na moim kanale. Dziękuję Wam za wszelkie słowa wsparcia, za komentarze, które piszecie, za maile. Jest mi bardzo przyjemnie kontaktować się z Wami. Bardzo się z tego cieszę. Dziękuję również wszystkim za subskrypcje, za lajki i piszcie do mnie, piszcie komentarze, podsuwajcie pomysły. Może coś chcielibyście zobaczyć na kanale, jakiś rozkład na coś szczególnego. Piszcie do mnie, jeśli mogę w czymś pomóc. Postaram się to zrobić w miarę moich możliwości. Kontakt do mnie jest w informacjach. Pozdrawiam serdecznie Was wszystkich i zaczynamy czytania. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb na czytaniu na miesiąc styczeń. Będziemy teraz wyciągać dla wszystkich rybek kartę przewodnika, kartę przewodnią. Ok. Jest ona. I teraz z tej talii wyciągniemy pozostałe energie dla zodiakalnych ryb na miesiąc styczeń. Ogień, powietrze, woda, ziemia. Karta rada, co robić, na czym się skupić. Karta rada, co sobie odpuścić.
Ale jesteście ukierunkowane na cel. Ryby. Mm, karta szybkości. Karta inteligencji. Szybkości w działaniu. Zręczności. Ale to jest też lotny umysł, wiara w siebie, zdecydowanie i siła woli, odwaga. Mm, to jest takie, jakbyście na przekór wszystkim dążyli do celu. To jest skupienie na tym celu. Coś, cel to jest najważniejsze, co się dla Was liczy. Eee, karta przewodnia. Otwieracie się na nowe, trójka buław. Jesteście już w tych starterach tak zwanych. Trójka buław to jest wprowadzanie planów w życie. To jest przygotowywanie się do rozpoczęcia, nie wiem, kariery w biznesie. To jest też zdobywanie, słuchajcie, kwalifikacji. To są jakieś tam negocjacje, no bo musimy wiedzieć, czy wsiąść na ten statek, czy nie, czy nam się to opłaca, czy to nie jest jeszcze ten statek. To może być rozpoczynanie własnej działalności. To może być rozpoczynanie nowej pracy. Coś nowego wchodzi w wasze życie. Dobrze, co my mamy? Oj, rybeńki takie poobijane troszkę mentalnie jesteście, albo tkwicie po prostu w przyszłości. W działaniach, w działaniach jest super. Powiedziałabym, że macie nawet pomocną dłoń, macie się na kim wesprzeć. To jest takie, jakbyście też zaczynali coś nowego i byli na etapie poznawania się, poznawania tego wszystkiego, co, co z tym, z tym czymś nowym idzie do Was, tak? To jest mm, podpisywanie na przykład umowy w sprawach zawodowych, ale to, to jest podpisywanie też takiej umowy y, związanej z finansami. To jest partnerstwo, to jest y, współpraca, dzielenie się, y, to jest y, e, pojednanie też z kimś. Więc y, być może udało Wam się tutaj z kimś pojednać, bo y, w mentalu macie kartę O, bólu, straty, żalu, smutku, rozczarowania, zranienia, no jak zwał, tak zwał. Po prostu serce rozdarte, krzyk rozpaczy. Czujecie się zranieni, powracacie jeszcze do przeszłości. Coś jakbyście chcieli, nie wiem, mam wrażenie, odzyskać, tak? Jakbyście chcieli, żeby los się odwrócił. Jakbyście robili wszystko, żeby było takie partnerstwo, żeby była współpraca znowu, żeby była wzajemność, żeby było spotkanie nawet, na które się czekało. Wy jesteście na to gotowi. Wy jesteście gotowi na spełnienie marzeń, na ciepło, na, na miłość, na emocjonalną pełnię. Bardzo tutaj widać takie emocjonalne klimaty. Co my mamy tutaj jako podpowiedź? Zastanów się, droga osoba spod znaku ryb, czy trud, który włożyłaś w to wszystko, jest tego wart. Czy warto o to walczyć? Dziewiątka buław to jest taka postawa hmm, obronna, tak? To jest czasem wzbranianie się przed pewnymi działaniami. A ja widzę, że wy jesteście strasznie ukierunkowane ryby zodiakalne na cel. Bardzo dużo trudu was to kosztowało. Jeśli to jest to, na czym wam bardzo zależy i jeśli to jest to, gdzie uważacie, że to jest coś, o co warto walczyć, co daje wam poczucie stabilności, wsparcia, co warte jest tych ran, które odnieśliście, to dobrze. To jest tutaj zmiana i jest pełnia emocjonalna.
A czego nie robić? No właśnie tak się przed chwilą zawiesiłam, bo jakieś mam takie dziwne przeczucie, że tu jest takie wracanie do przeszłości i mam wrażenie, że to jest tak, jak wy byście mm, usilnie próbowały na siłę skleić coś. Bo przy tym rycerzu to jest takie na siłę. Zastanówcie się, czy, e, tak jak powiedziałam, czy to wszystko, ten cały trud, który tutaj jest, jest wart waszych e, wyrzeczeń. Bo jeśli jest, to dobrze. Tutaj też jest takie, mm, e, takie coś, jeśli chodzi o, nie wiem, sprawy zawodowe powiedzmy, jakby nie wyszła Wam jakaś współpraca, tak? Ale jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to pomimo wszystko może warto trwać przy tym, bo jest zmiana, tak? No, do, dokładnie to samo powiedziałam przed chwilą o emocjach. Drogie ryby, myślę, że to tyle w tym styczniu. Teraz karta inspiracji dla Was. Co my tu mamy? Osiągnięcia. Goń za swoimi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Gdzie, tak jak powiedziałam, jeśli to jest warte, te wasze marzenia, uważacie, że są warte tego bólu, tak? To korzystajcie ze zmian, które przyjdą. Ale zawsze dbajcie o siebie, o to, o swoje wartości. Nie róbcie niczego, co nie byłoby zgodne z tym, czego pragniecie i w co wierzycie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.